No, pierwsza połowa była w naszym wykonaniu, jeśli chodzi o samą grę, to była niezła, natomiast akcje się układały, jak były oskrzydlające, to się układały, natomiast jeśli graliśmy środkiem albo wybijaliśmy piłki, no to nie umieliśmy zapanować nad piłką. Myślę, że w przerwie trochę zmienimy system gry i powinno się udać.
A co można powiedzieć o waszej grze w tej całej rundzie w jesieni, bo wiemy, że różnie to bywa.
No różnie to bywa, szczególnie dwa mecze przegraliśmy. Jeszcze najbardziej boli ten mecz w Lututowie, gdzie przegraliśmy z bardzo słabym zespołem. Ja sobie sam tego nie potrafię wytłumaczyć, no ale jak do tego doszło, nie wiem.
Jak do tego doszło, nie wiem.
I od tego meczu już nie wierzę w rzeczy niemożliwe.
Jakie macie cele na kolejne spotkania, na całą ligę?
My chcemy grać, wygrywać, tak żeby się po prostu chłopaków to ta gra cieszyła, żeby było zadowolenie w drużynie, bo jest kilku chłopców, którzy potrafią grać fajnie w piłkę. No i chodzi o to, żeby cieszyła i zawodników, i kibiców, no i mnie też.
Nie powiem, jest spięcie, jest stres, mamy trochę kontuzji, ale gramy mądrze, nie szarpiemy, wykorzystujemy błędy przeciwnika, a jest to mecz dla nas bardzo, bardzo ważny z wielu, z wielu względów, których nie będę mówił. Mam nadzieję, że skończy się to naszym zwycięstwem i że kibice będą się cieszyć jeszcze z więcej bramek.
A jak oceni pan postawę drużyny od początku jesieni?
Bardzo dobrze to oceniam. Mamy trochę pecha, bo jest kontuzji. Dzisiaj trzech zawodników gra z kontuzją, dwóch siedzi na ławce, no, ale jest mobilizacja, jest duch w drużynie i jest wysokie morale. Myślę, że będzie dobrze.